Mm. Mm. A, jest, kurde, bele wstaje. O, mój śliczny koń ma czerwony łeb. He, e, koniu. Cicho, wstajemy. Uf, jest nowy dzień. A jak nowy dzień, koniku, to dziewcząt będzie bez liku. Wstajemy. Cicho bądź. O, o, nowy dzień. Tak, mój koniku, pogłaszczę cię. Jesteś fajny. Mm, cicho bądź. Pij mleko. Pij, pij. Pij mleczko, będziesz wielki. Hehe. Tak, o, dobrze. Jeszcze pij. Pij, urośniesz. A jak będziesz wielki koń. Wielki koń. Dobra. Piłeś? O, strzepałem cię. A, bo dużo mleka na ryju miałeś. O, jak? <laughs> E, dobrze, koniu. Dobrze. To teraz co, kochany? Nowy dzień zaczynamy. Zobacz dookoła, jak jest. Pokaż się. No, widzisz. Super, piękny nowy dzień. Dzisiaj mamy dużo planów, mój koniku. Pojedziemy do mojej dziewczyny, zwiedzimy to tu, to tam. I musimy teraz se pobrykać. Pobrykać, co? To pobrykamy. <laughs> Tak. Ślicznie, koniku, brykamy. Super, brykaj, koniu. To jest mój super koń. Super koń, tak. Och, ty, ty. Brykaj, brykaj. Och, jak brykać. Szybko, koniku. O, leci, dawaj. Super konik.